Dzień dobry kochani, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w prognozie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wylosujemy sobie runę, wylosujemy również sześć kart tarota. Tak mi się wydaje, że w tym moim zestawieniu jest sześć. pięć. pięć kart tarota. Zobaczymy, jakie są energie, jakie są potencjały. Pamiętajcie, że tarot to są możliwości. To są otwarte drzwi, ale koniec końców to my decydujemy, czy z tych możliwości skorzystamy, tak? Piszecie mi czasem, że mm, się nie sprawdza, że to są bzdury. Mm, często jest tak, że to, o czym jest dzisiaj mowa, niekoniecznie jest nam znane. To nam się objawi za parę miesięcy, za pół roku, za rok. Um, Naprawdę warto przyglądać się bardziej rzeczywistości, aniżeli e, komentować to, co się e, usłyszało na gorąco. Dobrze jest się zreflektować nad życiem i karty to po to są, żeby reflektować się nad sobą, reflektować nad życiem właśnie. Okej, kochani. Zapraszam Was do wspierania mojego kanału. Można dokonywać darowizn na PayPal, można również kupić mi kawę, ciasteczko. Można również wesprzeć kanał poprzez YouTube. Jestem w trakcie autoryzacji w tym momencie. Na mm, um, kanałach y, dla wspierających mam tutaj trzy stopnie stworzone. Wtajemniczenie małe, czyli jest to najniższa kwota dotacji, dwór, średnia kwota i najwyższa kwota to wtajemniczenie wielkie. Więc w zależności od tego, w jaki sposób i na jaką sumę możecie mnie wesprzeć, można wybrać tutaj poziom. Oczywiście im wyższy poziom, tym więcej korzyści, takiej gratyfikacji, takiej wdzięczności. Oczywiście ja dalej będę tworzyć na mój kanał, natomiast pewne materiały będą ukazywać się tylko i wyłącznie dla wspierających. Dziękuję za wszystkie datki, dziękuję za wszystkie formy wsparcia, również energetycznego. Dziękuję, że jesteście ze mną, tworzycie ze mną ten kanał. Chcę ulepszyć sprzęt, chcę kupić kamerę, gimbal, żeby ten Obraz był bardziej stabilny, a także lepszy mikrofon. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, polubienia, udostępnienia, za to, że dzielicie się sobą ze mną w komentarzach. Zapraszam do czytań prywatnych. Wykonuję również y, portrety tarotowe y, i y, zawsze można się zwrócić do mnie również z pojedynczym pytaniem. Y, tak na marginesie, w najwyższym poziomie wspierania mnie na YouTubie takie pytanie przysługuje w miesiącu, tak? Dobrze, przechodzimy do prognozy dla konkretnych znaków zodiaku. Pa, pa. I cześć zodiakalne koziorożce. Luty dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Co się tutaj o, Wam przedstawia Odala. Runa domu, kraju pochodzenia, rodziny biologicznej, naszego pochodzenia, naszych korzeni. Runa również ym, przekonań, ym, wzorców myślenia, wzorców funkcjonowania, ym, tradycji. Z tym tematem będziecie ym, dealować w lutym. Bardzo ciekawe. Możliwe, jeżeli mieszkacie daleko od domu, daleko od bliskich, że będziecie podróżować, do, na przykład do ojczystego kraju, do miasta, z którego pochodzicie. To jest runa starszyzny, więc to może być tak, że chodzi na przykład o rodziców lub seniorów rodu. Może chodzić też o dziedziczenie, bo to jest także runa spuścizny. Sprawiedliwość, sprawy prawne, rząd, urzędowe, sądowe, wygrana sprawa um, sądowa, coś ci się należy, coś dostaniesz, możesz również przejąć cały spadek. Ty dysponujesz jakimiś dobrami i dogadujesz się być może tutaj jakoś bardzo korzystnie dla ciebie z rodzeństwem, tak? Mamy kartę maga, rodzeństwa. I jeżeli jesteś w trakcie jakichś spraw, nie wiem, urzędowych, sądowych, związanych z dziedziczeniem, z podziałem majątku, z, może też chodzić o sprawę rozwodową, jak najbardziej na przykład ta runa mówi, że dom dostanie się tobie, znaczny zysk jest po twojej stronie. Czujesz tu poczucie, masz tutaj po prostu poczucie bezpieczeństwa w tym miesiącu, tak? To wyraża ta Odala. Mm, ogólna energia, motyw tego miesiąca, świat. Zamyka się jakiś ważny rozdział dla ciebie, zamyka się jakiś projekt, zamyka się jakaś droga, jakaś część Ciebie um, zakończyła jakby ym, swoją podróż i od, otwiera się, budzi się y, jakiś nowy pierwiastek w tobie, nowa jakość ciebie, takie mam wrażenie. To jest tak, jakbyś też miała mm, pożegnać jakieś wzorce z domu rodzinnego albo coś wybaczyć bliskim, wybaczyć sobie, uzyskać takie wybaczenie, tak? Świat pokazuje wagę tego zdarzenia. Też jest takim podsumowaniem pracy, której, którą wykonałaś, wykonałeś, drogi koziorożcu. Może być tak, że właśnie podróże do kraju ojczystego, bądź też opuszczanie domu, z którego podchodzisz, kraju, z którego pochodzisz i wyjeżdżasz za granicę, karta świata. Możesz też zacząć to planować, o tym marzyć, być może pomyślisz o inwestycjach za granicą. Zagrożenia, jakie są wyzwania dla Ciebie? Szóstka kielichów. Możliwa jest rozłąka z bliskimi, na pewno. Możliwe jest też to, że kosztem będzie niemożność odwiedzin, widzenia się, wizytowania się z rodziną, szczególnie jeżeli chodzi o seniorów rodu, takie mam wrażenie. Szóstka kielichów też pokazuje brak czasu dla bliskich, brak czasu dla rodziny. Możesz też, kończąc jakiś rozdział życia, tęsknić za tym, co było, idealizować przeszłość, tak? To jest ta szóstka kielichów. Ty wchodzisz tu w jakiś nowy etap, a próbujesz za wszelką cenę zachować jak najwięcej z tego starego, tak? Może chodzi o wzorce, schemat działania, a może chodzi o ludzi, których na siłę trzymasz, którzy też na siłę ciebie się trzymają, tak? To są ludzie z przeszłości, których opuszczamy, bo taką, taka jest nasza wola, tak wybiera nasza dusza i to jest ten, y, ta energia, która zatrzymuje nas w przeszłości, y, która y, nie chce dać o sobie zapomnieć po prostu, tak? To są nasi bliscy, to są, to jest nasze rodzeństwo, to jest, y, to są nasi rodzice. Uważaj, bo ta przeszłość też będzie kusić, tak? Ona się wiąże z jakąś znajomością, familiarnością. Um, harmonią, tak? Jest znane, jest bezpieczne. Właściwy kierunek działania. Król kielichów. No, bardzo ładnie to wygląda, bo tu się pokazuje miłość. Być może tworzenie z kimś domu, z tym królem kielichów. Skorpion, ryby, rak. To może być też um, zgoda, bądź też pogodzenie się, wyjaśnienie sobie pewnych spraw z ojcem, bądź też mm, z bratem, starszym bratem, tak się tutaj też to pokazuje. Mam też wrażenie, że mm, uzdrawiasz jakieś emocje, nawet powiedziałabym rodowe emocje. Być może dzięki temu też poprawiasz coś, naprawiasz coś, uzdrawiasz w swoim obecnym związku, aktualnym związku. Król kielichów jest, może być twoim partnerem, może być twoim przyjacielem, przyjaciółką, może być kimś, komu, komu ufasz i przy kim się czujesz bezpiecznie. I możesz przez tą, przed tą osobą się e, otworzyć. Tutaj może być sytuacja, słuchajcie, że spotykacie kogoś po latach, um, może nawet na jakichś obcych ziemiach albo na jakimś zakręcie życiowym, karta świata, niekoniecznie w, w negatywnym sensie zakręcie życiowym, na jakiejś zmianie po prostu i mm, ta osoba się do Was, y, ta osoba po prostu mm, nagle znajduje się na Waszej drodze. Albo jest tu jakiś kontakt z, y, ze strony tej osoby, albo Wy macie potrzebę odnowić ten kontakt. To może też tak być. Ktoś z przeszłości, tak? Mm. Otoczenie, ludzie, sześć buław. Ludzie zwracają na Ciebie uwagę, przyciągasz y, wzrok, y, prezentujesz y, taką jakość, która y, wzbudza podziw u innych. Po prostu to jest ta szóstka buław, która innych zachwyca. Być może Twój jakiś odważny ruch, na przykład nagłej przeprowadzki, albo decyzji o tym, żeby jechać za tym królem kielichów, tak? To też jest karta podróży. To jest według Twojego otoczenia duży akt odwagi, po prostu. To jest ta szóstka buław, tak? Ludzie się Tobie przyglądają, być może niektórzy Twoi znajomi, z którymi dawno już nie miałaś, nie miałeś kontaktu, odzywają się, widząc, jakie przedsięwzięcia bierzesz na siebie, tak? Co się tutaj dzieje w Twoim życiu. Możesz tak przyciągać uwagę.
Ta szóstka buław to jest również duże powodzenie. Mhm. Ze strony płci przeciwnej, ze strony tej samej płci, jeżeli takie są Twoje preferencje. I sześć buław to są również takie fajne przygody, niekoniecznie z, mm, rokujące na przyszłość, ale dające nam e, takiego chwilowego ciepła, poczucia bezpieczeństwa, zaopiekowania, tak? Jeżeli tutaj będą się pojawiać jacyś kochankowie w Twoim życiu, to, to będą to miłe, miłe spotkania po prostu. I kochanki. Dwójka mieczy jako, jako wynik. Mam wrażenie, że ten miesiąc będzie takim czasem autorefleksji, zagłębiania się w emocje, przyglądania się temu, gdzie jesteś, w jakim punkcie życiowym, z kim jesteś i co udało Ci się przepracować, co wynikało z Twojego wychowania i z tego, czym nasiąkłeś, nasię-, nasiąknęłaś w domu rodzinnym, tak? Tutaj możesz podejmować decyzję wespół z partnerem, albo tutaj będzie też sytuacja, że partner chce coś zmienić, tak? Jeżeli jesteś w związku i no, ta szóstka kielichów coś Ciebie trzyma, Ty masz z tym jakiś problem, z tą zmianą. Jeżeli to ma być przeprowadzka, zmiana kraju nawet, być może zmiana po prostu stanu cywilnego, tak? To, to, to ta dwójka mieczy pokazuje, że to no tutaj no ceną za to, kosztem tego jest ta szóstka kielichów, to co znałam, to co było mi familiarne, moja rodzina, tak? Tutaj też jest taka sytuacja. Jesteś w rozterce pod koniec miesiąca, drogi koziorożcu, ale jednocześnie widzę, że otoczenie w jakiś sposób mobilizuje Cię do tego, żeby podjąć jakąś decyzję. Decyzję, która będzie dla, dla Ciebie dobra, dla Ciebie właściwa, tak? Yy, takie mam wrażenie. Yy. Ważny miesiąc, natomiast yy, jest to miesiąc, w którym należy kierować się zarówno czuciem, jak i rozsądkiem, bo mm, mam wrażenie, że tak dwójka mieczy i król kielichów to są najważniejsze tutaj karty z jakiejś przyczyn, tak? One tak stoją trochę do siebie w kontrze. Ale jednocześnie te karty pokazują, że ten miesiąc, no brakuje nam tutaj tylko monet, więc ten miesiąc może być troszkę w takim większym skupieniu na relacjach, uczuciach, na rodzinie również, na tego typu konotacjach.
Może to być również miesiąc, w którym Ty decydujesz się na jakieś ważne kroki. One mogą jeszcze się nie realizować, ale już coś, jakieś ruchy zostaną poczynione i to też może być związane z Twoją rodziną, z twoim, z Twoimi rodzicami, a także z planami Twojego partnera, tak bym powiedziała, bądź partnerki. Mhm. Natomiast, tak jak powiedziałam przy kartach przełożenia, to będzie dla Ciebie wspaniały miesiąc, bo on w końcu przyniesie jakieś przełamanie trudnej passy, złe, złej passy, wyjścia z jakiegoś impasu. Wystarczy tylko Twoja decyzja, tak? I to się e, zacznie już e, kręcić, dziać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, pięknego miesiąca Wam życzę. Pa, pa.